W czwartek piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku między Gminą Rybno a wykonawcą robót budowlanych oraz inspektorem nadzoru inwestorskiego zostały podpisane umowy na realizację inwestycji pod nazwą Budowa sieci kanalizacji sanitarnej na terenie gminy Rybno w miejscowości Truszczyny.
Została pod, podpisana umowa na skanalizowanie miejscowości Truszczyny i jednego zabudowania z miejscowości Hartowiec. Gmina już w tej chwili osiągnęła około osiemdziesiąt procent skanalizowania gminy. Jeszcze nam zostały wybudowania miejscowość Rumian, Groszki, Naguszewo, Nowa Wieś i Prusy, jak również Gronowo i Jeglia. O niedużej ilości, powiedzmy, mieszkańców te miejscowości, ale też dotrzemy tam bądź z rurą, bądź z oczyszczalniami przydomowymi, żeby równo traktować wszystkich, jeżeli chodzi o wywóz nieczystości.
Inwestycja jest dofinansowana z Krajowego Programu Odbudowy w kwocie dwóch milionów siedmiuset sześćdziesięciu pięciu tysięcy czterystu czterdziestu jeden złotych dziewięćdziesięciu siedmiu groszy. Jej całkowita wartość wynosi trzy miliony osiemset dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Łączna długość sieci kanalizacji sanitarnej wyniesie ponad cztery i pół kilometra. Zakończenie prac przewidziane jest do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.